Czołem na szlaku, witam ponownie na ścieżkach rowerowych naszego powiatu. Dziś wycieczka rowerowa. Szlakiem wąskotorówki, tak się to nazywa, ale no właśnie, tak to jakoś zrobiono, projektując tę ścieżkę, że skupiono się jedynie na wartości samej ścieżki, czyli zrobimy ścieżkę, ludzie przyjadą. A to niestety nie tak. I powiem tak, te ścieżki to tak w ogóle miał penetrować Piotr Krypczyński. Ale niestety Piotr jeszcze ma rekonwalescencję i nie jeździ rowerem tak, jakby chciał. Tak więc to trochę nie wypalił ten pomysł związany z eksploracją powiatu. Ja zająłem się trochę bliżej miasta, Piotr miał robić te rzeczy, ale coś odwlecze, to nie uciecze, bo no bo bo idzie jesień. Oczywiście jeszcze miesiąc został, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Jesienne wycieczki, zwłaszcza jeżeli będzie porządna, złota polska jesień, też są wskazane. Tak więc jest za mną Zieleniewo, a ja przez Bezpraw kieruję się na Ząbrowo. No i to tak to na tej ścieżce. Mówiąc szczerze, to jakichś wielkich atrakcji tu nie ma. Bo nawet gdyby chcieć komuś powiedzieć, a dobra, to weź pojedź ze ścieżką do Gościna. Ale po co? No tak szczerze, po co? No tak, dobrze, okej. Jezioro Dargocice. Jezioro Kamienica, bo w sumie Dargocice to miejscowość, ale wiadomo, u nas mówi się Dargocice, to wiadomo, o co chodzi. To też jezioro. Jak ktoś chce, to może jechać, ale no właśnie. No ale nie bardzo jakoś to jezioro. Takie jezioro, takie... No właśnie, ja, ja nie wiem, nie chcę obrażać po prostu pewnych rzeczy, po prostu stan jego zagospodarowania jest mierny. Ja już to o tym mówiłem, a propos Siecina, nawet pisałem. Brak ratowników, brak infrastruktury.
No, to nie o to chodzi. Tak? To znaczy, z jednej strony chcemy mieć turystów, ale z drugiej strony no nie bardzo chcemy cokolwiek robić. Dobra, dość narzekania. No bo z drugiej strony jest ścieżka rowerowa i można nią jechać. Fakt. Ale jak pokazuje doświadczenie innych regionów, gmin, miast, te ścieżki, które mają w sobie to coś, można łatwiej zapromować, zareklamować i zachęcić do korzystania z nich. Czy to coś ma ścieżka szlakiem dawnej kołobrzeskiej wąskotorówki? No, spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie. Powiem wam coś. To jest cały ten projekt tych wszystkich ścieżek. Tak jak to tutaj wygląda. No i mamy gminę Rymań, gminę Siemyśl, Gościno i gminę miasto Karlino. I tak szukam, bo tu kiedyś gdzieś było napisane, że to jest ścieżka, która przebiega dawnym tym, ale to chyba nie tu, to było gdzieś indziej. No w każdym razie tutaj na skrzyżowaniu jest informacja, co to za ścieżka, ale tam zamiast szlak wąskotorówką, to szlak nad morze. Nie wiem, kto w gminie wpadł w ogóle na ten pomysł, że tak to nazwać. Niepotrzebne całkowicie mącenie ludziom w głowie. Poza tym szlak nad morze, a gdzie on prowadzi nad morze? Dojechać nim nad morze bezpośrednio jako szlakiem, no to jest trochę karkołomne, co nie? No ewentualnie, jeżeli ktoś chce próbować jechać ścieżką, która jeszcze nie istnieje w Grzybowie. Tak więc nazwa naprawdę fatalna. Zamiast wykorzystać atuty, które są, które mogą ludzi tutaj faktycznie przyciągnąć, No to robi się takie, takie rzeczy. Ale dobrze, no po to jeździmy, czas wreszcie się zastanowić, dlaczego po prostu nie ma tu żywego ducha na tych ścieżkach. Choć jeszcze weekendami to czasami tutaj kogoś widać. Ale jak już się jedzie o tak jak teraz, poza tym weekendem, to pojedyncze gdzieś tam osoby sobie śmigają. Kozojebcy być muszą. Po prostu bez tego nie da się inaczej funkcjonować na wsi kołobrzeskiej. Po prostu, aczkolwiek też autochtonów nie chcę oskarżać o takie rzeczy, ale jest. Jest, słuchajcie, strasznie dziś gorąco. No, zaduch jest taki, że hej, ale trochę zaczęło wiać. To chociaż tego tyle dobrego. Ale co chciałem powiedzieć? Ale jest wiatka. W ogóle z tego, co sprawdzaliśmy, o, osa ziemna, o, sprawdzę dziury. W ogóle e, sprawdzaliśmy i ten przystanek znajduje się na mapie e, jako przystanek wąskotorówki. Jeżeli faktycznie dobrze patrzyliśmy. Miałem tu kiedyś przyjechać z mapą e, i zobaczyć ten teren, ale to może jest na następny przysta- przystanek i przyczynek w ogóle do tego, żeby trochę szerzej i z Piotrem Rybczyńskim pojechać w ogóle tutaj w terenie. Trochę się rozłożę z gratami. No rozwala się to wszystko. W ogóle no, nie wygląda to najlepiej, wam powiem.
Miejscówka ciekawa. I zakładając, że faktycznie tu zatrzymała się wąskotorówka, bo był tu przystanek dla dwóch wiosek, dla Przećmina i dla Błotnicy. Pretmin i Blotnic. Te miejscowości miały tutaj swój przystanek. I dotarcie tutaj wąskotorówki, która w Kołobrzegu funkcjonuje od tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku, to jest coś zwrotnego w historii, co powoduje, że mieszkańcy mają wreszcie doskonały i komfortowy jak na owe czasy dostęp komunikacyjny do stolicy powiatu kołobrzesko-karlińskiego, jakim był Kołobrzeg. To, to stolica. No i jeździli, to funkcjonowało aż do lat pięćdziesiątych, bo w czasach polskich również to funkcjonowało. Trochę sobie przystawię. Herbata jest, słuchajcie, jeny tutaj, no można. Herbata jest dobra na wszystko, nawet jak jest ciepło. Zawsze może stygnąć. To tak dla tych, którzy by wątpili. Do czego zmierzam? W ogóle wyobraźmy sobie, że mamy szlak dawnej wąskotorówki. I przecież przebiega ta ścieżka szlakiem wąskotorówki. Tak mnie zastanawia, dlaczego takich przystanków tutaj po prostu nie zrobić. Dlaczego nie, nie opracować? Przystanek Zieleniewo, niedaleko domku pani sołtys, przystanek w Bezprawiu, przejazd nad Stróżką, który widać na początku filmu, bo ten strumyczek nazywa się Stróżka i jest dopływem Parsęty, zbiera wodę z Zieleniewa i, i wpływa do rzeki na zieleniewskich łąkach. Potem przyjeżdżamy tutaj i tu właśnie był przystanek, więc do Przećmina, do Błotnicy nie było żadnego problemu. Do Bezprawia pewnie tędy też by się doszło, tak więc da to się zrobić w ten sposób. Byłaby to o wiele większa atrakcja niż do tej pory. I gdyby jeszcze gdzieś ustawić tutaj nawet replikę wagonu. My taki wagon namierzyliśmy w Gościnie, słuchajcie, no ale było za późno. Było za późno, bo wagon ten został po prostu wywieziony już na złom czy rozebrany i tyle tego wagonu było. Tak więc mocno się spóźniliśmy, a wielka szkoda. No po prostu, bo, bo historia, jej kawałek odeszła od nas, a był na podwórku, ktoś tam po prostu pakamerę sobie zrobił. Ścieżka wymaga też, żeby ona była bardziej atrakcyjna, no to wymaga dodatkowych elementów. No, tego nie ukrywajmy. No, tutaj ten domek się powoli rozpada i, i chyli, bo, bo po prostu został przeżarty i młodzież pewnie też i zrobiła tu nieco, bo tu pewnie jest dobra okazja, patrząc o tym, co jest za ławką.
Janosik, nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego, no ale jest. No to moi drodzy, cóż, mogłoby to wszystko wyglądać inaczej. Ja jestem pewien, że da się to jeszcze obrócić. To powinna być po prostu ścieżka szlakiem Kołobrzeskiej wąskotorówki i ona powinna prowadzić do ciekawych punktów i w takich właśnie miejscach, gdzie były przystanki, czy w tych miejscowościach wiatka jest mile widziana. Tutaj w Charzyńskim Lesie, gdzieś w tych okolicach, dobrze by się było zastanowić, czy, czy, czy w, no nawet nie jest Charzyński Las, to teraz ja przeginam. Dobrze by się było zastanowić w tym lasku nad zrobieniem jakiegoś miejsca na nocleg, bo tego po prostu tu brakuje, ewidentnie po prostu tego brakuje. Dlatego, że gdyby chcieć nawet zaplanować sobie taki wyjazd, żeby móc gdzieś odpocząć, żeby... Są takie polanki po drodze, to jest kwestia tylko zagospodarowania i wskazania, że to jest miejsce na przykład do rozbicia namiotu, ale to też nie można tego zrobić, żeby to było przy ścieżce, przy drodze, bo to no, ani niekomfortowe, ani też nie do końca bezpieczne, jeżeli ktoś faktycznie będzie chciał nam zrobić e, krzywdę. W lesie nie można spać na dziko, nie można też rozpalać ognisk. Tu też brakuje takiego miejsca, w którym taką prostą kucheneczkę do zagrzania wody, żeby można było sobie postawić. No po prostu nikt nie wpadł na to, że coś takiego można by było chcieć zrobić. Ale to też pokazuje nam skalę problemu, że ścieżki projektują i wymyślają ludzie, którzy się na tym nie znają. To znaczy inaczej, może znają się na projektowaniu, ale nie na tym, czego by chcieli y, turyści i co byłoby wskazane na szlaku, żeby było. Nawet jakbyśmy tu zrobili przystanek powrotny, gdy będziemy już wracali z Charzyna, no to, to mamy problem, prawda? Bo tu nie ma się gdzie zatrzymać, nie ma gdzie odpocząć. Jest jeden azyl, ok, mamy, ale też można by było zrobić fajne opracowanie i napisać tutaj to, co jest. Trochę dużo narzekania dzisiaj, ale mówiąc szczerze, jak tutaj jechałem, to jakoś ja zapamiętałem tę ścieżkę inaczej. O ile sama stacja była dobrze pomyślana, no bo z bezprawia tutaj na zakręcie tory przechodziły przez drogę i tutaj pociąg się zatrzymywał, żeby zabrać podróżnych, no to miało to sens. Natomiast to dzisiaj przebiega tędy droga S sześć i to trochę, mówiąc szczerze, nie przypomina to szumu morza. Tak więc no to nie do końca jest to, czego można by było się spodziewać. Pięknie zapakowani turyści i, i to jest to, czego chciałoby się widzieć na tej ścieżce częściej. Powiem tak, bo też trzeba oddać e, prawdę temu, że to nie jest w ten sposób, że nikt tędy nie jeździ, po prostu żywego ducha nie widać. Ale jak porównacie to z, ze ścieżką nadmorską, to widać od razu, że ten ruch no nie do końca jest przekierowany tak, jak na to zasługuje, bo ta ścieżka wiodąca tutaj przez Kołobrzeską Wieś, Zasługuje na to jednak, żeby być trochę lepiej rozpromowany. I dlatego mi żal, że to w ten sposób funkcjonuje i działa. I żeby poprawić ten wizerunek promocyjny, przy zaangażowaniu, niewielkim zaangażowaniu środków finansowych można to właśnie osiągnąć, a przy okazji zrobić coś, czego w wielu miejscach nie ma. Ja o tym też mówiłem, że no, takie miejsca właśnie, do których turysta, żeby trafić, musi chcieć. I one są. Jeżeli jest Łosiostrada, to my też powinniśmy się na czymś zastanowić, a nie tylko za każdym razem robić ścieżkę nad morze, gdzie bez parawana po prostu się nie pojawi, prawda? Dlatego to jest taki postulat, żeby chcieć uciec z, z miasta po coś, a jeżeli jechać do tego miasta, to też po coś, w obie strony. Więc być może jakiś szlak nad jeziorem Dargocice. Nie wiem, głośno tutaj myślę, nie mam na to pomysłu. W każdym razie, no, ścieżka znana. Piotr Rybczyński to pewnie tu jeździł rano, wieczorem, latem, zimą, bo znam Piotra i wiem, jak to robi. Eee, chciałbym pojechać na wycieczkę do lasu, ale powiem wam tak szczerze, jest jedna rzecz, której się nie spodziewałem, ale po tych ostatnich deszczach to jeszcze rano nie jest tak źle, ale jak wieczorem ostatnio poszedłem do lasu, to dawno już mnie tak nie obsiadły i nie pogryzły komary. No powiem wam, że no jest zmasowany atak. No nie, że miał pretensje do, do komarów, ale mogłyby trochę odpuścić. Ale lato powoli dobiega końca i powiem wam, że no jakby była fajna, dobra jesień, to by była okazja połazić do lasu, po lasach w ogóle tutaj w naszym, naszej okolicy, nie tylko na grzyby. Herbata niech sobie stygnie, dobra wiśniowa, polecam. Zrobić sobie coś więcej tylko niż jakąś tam saszetkę. No, tak więc podsumowując tak pokrótce, do poprawy infrastruktura, no i całkowicie założenie tej ścieżki. Je trzeba zmienić, bo jestem przekonany, że jesteśmy w stanie więcej tutaj osiągnąć, jeżeli będą przyjeżdżali ludzie po coś, coś, co będą mogli zobaczyć, nawet jeżeli to będzie tylko pokazanie historii. Przecież mamy zdjęcia, mamy ilustracje, one nie są nam obce. Zaczynając od Kołobrzegu, kończąc na Rymaniu, wąskotorówki, czyli ciuchci na wąskich torach. Fanów kolei nie brakuje i gdyby faktycznie tej ścieżce coś takiego nadać, to moim zdaniem byłby to strzał w dziesiątkę. Na pewno byłaby to dobra lekcja historii tutaj lokalnie w lesie. No i kolejna sprawa to możliwość odpoczynku i noclegu. To jest na plus, wbrew pozorom, no może nie wygląda to fajnie zrobienie sobie zdjęcia z napisem Kozojebcy. To nie jest coś, co pragniecie wrzucić na Facebooka. No ale Ale tak to wygląda, więc żeby to zmienić, no to potrzebujemy współpracy z lasów państwowych bez większego problemu, bo tu jest wsparcie i jest moc, to się czuje. No natomiast to pytanie, czy gmina też by nie chciała w tym partycypować, po to, żeby zwiększyć potencjał. No na pewno nie szlak nad morze, no to, to nie. To ja bym się wzbraniał nawet, żeby jechać na taki kierunek i, i, i tego bym nikomu nie życzył. Bo po prostu mijając Zieleniewo, no nic nie mamy, ani do zobaczenia, ani, ani po co, po co po prostu w ogóle tam podróżować, tak szczerze. A tutaj tak. Przyznam się wam, że ja dalej jechał nie będę, to z kilku powodów i to też tak gwoli usprawiedliwienia, bo wakacje się kończą, kończy się też nasz, od, nasz odcinek poświęcony tym wycieczkom pieszo rowerem, ale kończy się tylko na chwilę, bo proszę Państwa, no wrzesień to czas poligonów, więc i mnie to spotyka. Piotr Rybczyński jeszcze się kuruje, dochodzi do siebie po wypadku, jaki miał, więc myślę, że na przełomie września, października z czymś ciekawym dla Was wrócimy i takich porad, uwag będzie sporo. My na pewno je jesienią i gdzieś tam na początku zimy zbierzemy, opracujemy i wyślemy do poszczególnych włodarzy z prośbą o zastanowienie się i oczywiście jakieś w miarę sensowne, skuteczne działania po to, żeby zmienić to, co mamy i żeby się to stało jakimś takim produktem turystycznym, który nie będzie pozostawiony sam sobie, tak? Który będzie miał wartość dodaną i będzie powodował, że faktycznie turyści będą tu wybierali, a nie po prostu pędzili tylko jedną ścieżką, tylko dlatego, że ona jest nad morzem i będą po prostu tamtędy sobie jeździć. Tego sobie życzę i zapraszam Was na kolejne nasze spotkania w rubryce pieszo i rowerem. Być może wkrótce odezwie się Piotr Rybczyński, być może jakiś ekwipunek potestujemy, no zobaczymy. Nie było wycieczki planowanej kajakiem. Może jesienna, jeziorem Resko, ale to w planach. Tyle. Widzimy się na szlaku. Pozdrawiam serdecznie. Mały suplement do tego odcinka. Szlak nad morze, teraz tu będzie gdzieś wiódł na kierunek Korzystno i Grzybowo, bo widać go z tej strony. Jak się od Kołobrzegu jedzie, to czegoś takiego jak szlak nad morze nie ma. Pierwsze w ogóle o czymś takim słyszę. Szlak nad morze to jest od Budki do Grzybowa, od Budki w lesie do Grzybowa. Jakaś abstrakcja. A ten szlak, którym teraz będę jechał, czyli na kierunek Kołobrzeg, to jaki to jest szlak? Tu jest szlak na kierunek morze, a to jest szlak gdzie? To jest jakaś głupota. <laughs> Powiem, pierwszy raz coś takiego zobaczyłem. Może dlatego, że nigdy nie zwracałem na to uwagi, teraz trochę inaczej.
Nie wiem, nie wiem, co o tym sądzić, słuchajcie. Bo jadę w tej chwili do Kołobrzegu i nie wiem, co to jest za szlak. Gmina nawet jakby chciała, mogłaby go oznakować na określonym odcinku. No ale już potem na odcinku miejskim tego nie może zrobić, więc tu we swoich włościach to sobie zrobiła. I to jest rzecz, to już tak na koniec, że gminy z miastem nie mogą się dogadać. Nie ma żadnej współpracy, żadnej synergii. Nawet chyba nie próbowano tego po prostu robić i tak to właśnie jest. Tak po kołobrzesku. A to chyba nie o to chodzi.